Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Pagan X Gaming, a to jest y, mój trzeci odcinek serii Zagramy w Battlefield cztery Multiplayer. Jest dzisiaj ze mną Kuba, kolega z klanu.
Cześć.
Y, dobra, i tak, my sobie dzisiaj gramy na trybie dominacji i postaram się dzisiaj trochę pocisnąć z strzelbą, ponieważ brakuje mi ostatniej strzelby do odblokowania y, wszystkich. Dobra, ja podbijam y, Charlie, nie, to jest Charlie? No, Charlie. Dobra. Uważaj, bo tam dalej był koleś.
Ja biegnę za tobą. Czysto. Nie, się, ja się skampił.
Tam, tam... Zabiłem go, znaczy nie, ty go zabiłeś, tylko z tyłu, z tyłu plecy, uważaj! Snajper.
Dobra.
Jaki debil, luneta myśliwska i zamysł dwutaktowy. Jak on, nie, no, jak on oprócz mnie jeszcze tam kogoś zabije, to... Naprawdę przeciul.
Mam dwadzieścia mało hapsów mam, ale... No. Dobra, kogoś jeszcze tu dobiłem. Ale już padłem.
Ba, lecę na A.
Okej.
Ej, cholera, ze schodów biją.
Spokojnie. Wbijam do ciebie. Schody.
Zabiłem jednego.
Czyszczę schody.
Kurde, ile tych pocisków mam w tym magazynie?
Mało pewnie.
dwanaście to
Ale ja się boję, że nam plecy zrobią. Ale spokojnie, schody są czyste.
Tutaj są frajerzy.
Kurde, tutaj ten yy, lewy korytarzyk od tego.
Właśnie widzę, widzę, czyszczę go na razie. Aj, z tyłu, kurde!
O, wbyty.
Uważaj, tam jeszcze jedno będzie. Będzie czekał na tym głównym korytarzu. Od strony schodów.
A, spadłem.
Od A, kurde. Uff. Ogólnie to dzisiaj gramy T O dwanaście, jakby ktoś nie wiedział.
Ja popykam, pykam S K S-em nadal. No, jaka mina.
Kurde, szkoda, że nie mam tutaj lepszych tych pocisków. Kurde, brakuje mi tylko dziewięć kili do sabota, cholera. Ogólnie to już muszę dzisiaj zdobyć tą strzelbę, ponieważ jest podwójny X P. Tam jest frajer daleko na B, od pola idzie.
No wiem. Eee, siedzisz na dole. Ale plecki zrobił.
Tam jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ej, dobra, to jest Claymore, dobra, zniszczony.
Kurde, dobra. Jeszcze uważaj, tam jest jeszcze jeden. Z pistoletem biega jak na razie. Chyba nie ma już amunicji. To będzie tysiąc dziewięćset jedenaście, to wbij tam szybko na niego, on tam spokojnie padł. No, za...
Zabij.
No, kurde.
Za późno.
Dobra.
A klanówkę będziesz nagrywał?
Pewnie, że tak, człowieku. Chociaż to będzie pewnie fail, bo to pierwsza nasza klanówka będzie. A to jest taki jeszcze dosyć zaawansowany klan, no nie?
No wiesz, może tak na, na pamiątkę sobie zostawimy.
Dobra, uważaj.
Co mi tu reanimujesz, jak mnie tu zaraz zabiją?
Dobra. Jest, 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 jest!
Jesteś nubem, to...
Moi drodzy, odblokowaliśmy ostatnią strzelbę do gry. Uważaj, lewy, tym korytarzykiem będzie jeszcze naprzeciwko jest jeden. Z Ace'em. Dwóch, dwóch!
Dupa.
Kurde.
Szturmowiec z H.
Jezus, ile mam tych S M S-ów.
Z czego?
Od operatora.
Z telefonu. Tak?
No.
Ja nie dostaję ani jednego.
Dobra, to tak, dzisiaj będzie podwójny odcinek, ponieważ będziemy grali i strzelbą D B V dwanaście oraz D O dwanaście, ale ja już się ogólnie będę przełączał na D B V dwanaście, przepraszam.
Odcinki na bronie?
Co?
No tak, bo ty robisz, zapomniałem, że ty robisz na odcinki na granie jedną typową bronią.
To... No, jedną bronią, no. Ja ogólnie tam wiesz, że mi coś tam...
Ej, dobra, czyszczę izbę.
Dobra, yy, cholera.
Potrzebuję wsparcia, bo jest C, sa...
Dobra, lecę tam. Kurde, zabili mnie. Lecą jeszcze od głównego korytarza od pola.
Którędy?
Kurde, główny korytarz od pola to jest, ja masz taką kratę tam.
A, dobra, tamtędy już wiem. To, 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 to jest środkowy, bo lewy to jest tam, gdzie mogą wbić na izbę, a prawy jest tam do B.
A, kurde, jednego zabiłem.
Eee, no widzę, że tam padłeś, ale do naszego strzelają. Nie mogę się reanimować, respić na nim. Skandal. Po prostu s...
Uważaj, idę tym korytarzykiem małym.
Eee,
Lecę na ciebie. Dawaj na dół, dawaj na dół.
spokojnie. Bijam. Czyszczę prawą.
Dobra. Kurde, szkoda, że...
Czysto.
Szkoda, że już będzie praktycznie koniec. Jeden ticket, no.
Pff, dupa.
A, kurde, coś na mnie wychodzi.
Zdążyłeś?
Co?
Nie zdążyłeś odblokować.
Nie, zdążyłem.
Ty?
No, w ostatniej chwili, no nie. A czy nie, może nie w ostatniej chwili, ale nie, gdzieś tak było czterdzieści ticketów do końca.
I nowy poziom, plus dwanaście punktów.
A kurde, strzeliłem wszystkie, także teraz zostały mi tylko karabiny wyborowe wszystkie i...
Ty?
No. Ja! Tak malutko mi brakuje do siedem siedem.
Ja strzel...
Tak, siedem siedem czy nie? No, do siedem siedem.
Ja w, ja w ogóle wszystkich, kompletnie wszystkich broni nie mam. Wszystkie to... No nawet powiem ci, że nie mam żadnej takiej klasy ani gatunku broni, która ma wszystkie bronie. Pistoletów nie mam wszystkich. Yy, snajperki brakuje mi jednej, shotgunów no też tam trochę brakuje. Karabinków chyba ze cztery mi brakuje.
No.
Pistoletów też te, te ostatnie. Nie mam y, pistoletu z kampanii, bo po prostu robiłem ją tak, że nie zapisałem w Fatelagu i
Aha, no, no.
skończyłem ją, ale nie zapisało się nic, więc...
To ja tam jeszcze ponagrywam drugą rundę. Bo tylko mam sześć minutowy odcinek. To nie ma co nawet takiego rzucać. O, obnażenie Szanghaju na dominacji.
Będziesz to ciął? Teraz ten?
Co?
Yy, no, ładowanie.
Jak ładowanie?
No, wczytywanie mapy.
Aha, no to to ma cały czas czytowanie, no nie? Będę grał, no nie? <laughs> Bo nie wiem, co się z tym ładowaniem.
Nie wiem, o co mi chodzi. Czy wiesz?
Kurde, trzydzieści ticketów, e, trzydzieści ticketów, sorry, F P S-ów.
To tak słab, słabiutko trochę. O.
Nie, ja mam tylko tak jak wczytuję mapę, ja jak mi nie wczytuję mapę, to mam po pięćdziesiąt sześćdziesiąt na ultra, no nie? Przecież powinno mi chyba trochę lepiej chodzić, ponieważ mam, po prostu spełniam wymagania, zalecanie to o wiele spełniam.
Luzik. Luzik, luzik. Hmm, przeglądam sobie YouTube'a.
Co?
Przeglądam sobie YouTube'a.
Spoko.
Subnę cię.
Spoko.
Co z tego, że nie wiem, jaki ty masz nick, ale...
<laughs> Najwyżej ci później podam linka.
O, znalazłem cię! Linia kolejowa. Obej- normalnie obejrzycie twój odcinek. Patrz, masz drugiego suba.
Fajnie. Jednego od czego? Od Kalafiora, a drugiego od ciebie. <laughs> Dzięki. Ja pierdolę.
Świetnie.
Nie no, jeszcze początek, no nie.
O, dobra. Już gra się załadowała, ja sobie...
Kurde, a u mnie cały czas nic. Co mi się...
Załadowała mi się, a ja, a ja, a ja ci tu suby sprzedaję. Za darmo. Zobaczysz, kiedyś mi za to zapłacisz, ja ci tyle subskrypcji ściągnę. Panie. Nie wiem ile może... No już ściągnąłem jedną subskrypcję ode mnie. Świetnie.
A kurde, co jest? Nie chcę mi naładować.
Dobra, na górze jest... Yy, dobra, już na górze nikogo nie ma. O, jest jeszcze jeden. Na górze... Grasz już?
<laughs> Nie gram już, chłopie, cały czas mi się mapa ładuje, to jest chore.
Ty, dawaj, bo ja tu jestem ten trzeci.
Dawaj, szmato!
Terere.
Jak ja ciebie komputerku nazywałem kiedyś? Mm. Zapomniałem, jak cię nazywałem.
<laughs> X Gaming.
Taki cham.
Yy, czekaj.
Nie, ogólnie to się obraziłem. Po prostu się obraziłem na tego.
Nie, o, ogólnie wymyślamy nową nazwę dla twojego kompa.
<laughs> Wiesiek! Nie, to było. Właduś, o, Właduś to było.
<laughs> Ładuj, ładuj się.
<laughs>
Plecy ci robią, kolego.
To jest jakiego sklepu kupiłem?
Nie wiem, z jakiego tego kurwa kupiłeś.
Komputer świat? Coś takiego. Nie, komputer... Czy dobre komputery? Nie pamiętam już tego. Dobra, ogólnie to jest jakieś chore ładowanie mapy, także ja się z wami żegnam.
Pytaj.
Yy, nie zapomnijcie zostawić yy, łapki w górę, jeśli wam się spodobało, a jeśli chcecie być na bieżąco, to nie zapomnijcie dać suba. To będzie taki mega krótki... Yy... O, teraz się nagle naładował, no. Ale dobra, trudno, już kończę ten odcinek. A jeśli chcecie być na bieżąco, nie zapomnijcie dać suba. Ja się z wami żegnam, cześć.